Cześć!
Hej!
Witajcie w kolejnym odcinku hashtagów.
Dzisiaj będziemy jedli czekoladowe płatki i będziemy próbowali odgadnąć, które są które.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Więc zaczynamy. Jeremy nie będzie pił mleka, bo jest uczulony.
Mleka, bo jestem... Tak.
Też jestem, ale sobie naleję, bo ja kocham Nesquiki i ja będę ich dużo jadła, więc zaczynamy od tej.
Ja to w ogóle nie lubię płatków. Ostatnio to jadłem w dzieciństwie, ale...
Nie, ja dosyć, ja lubię.
Troszeczkę sobie nasypiemy, proszę ciebie bardzo.
Proszę.
Pierw spróbuję na sucho.
Sucho.
Jezu, one są tak pięknie pachną czekoladą. Jezu, kocham je. Moje ulubione płatki dzieciństwa. Strasznie się jaram, że je tutaj dostaliśmy.
Spoko.
No takie zwykłe czekoladowe płatki, no.
Mhm, bardzo dobre.
Na sucho są lekko czekoladowe.
Na mokro pewnie też.
Na mokro są bardziej mleczno-czekoladowe.
To nesquik chyba nie są. Albo może.
Mmm. Dla mnie są.
No są mega słodkie. Takie klejące się.
Zobacz, jak ta czekolada się...
Mm. Mleko się zrobiło już brązowe.
O, brązowe lekko.
Są pyszne.
Dobra.
Mmm.
Nasypię ci.
Mhm. No, na przykład te według mnie zdecydowanie gorzej wyglądają.
Te są najjaśniejsze.
Te, te, no, te drugie to są jakby mniej brązowe niż te pierwsze.
No i wydaje mi się, że te to jest nesquik, bo są mniej słodkie.
Te są mniej słodkie.
Mmm.
Nie?
Mm. Niedobre.
Mniej słodkie i one już nie barwią tak tego mleka.
Moim zdaniem to jest Carrefour.
Są mniej słodkie.
Robi wszystko, robi po kosztach to.
A, ta, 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 tania. Mhm.
Mm.
Podróby. Ja myślę, że to jest Carrefour, bo
Jest mniej cukru tutaj
i ten kształt, i nawet wygląd,
i są jaśniejsze, bo jest mniej barwnika jakiegoś.
i wielkość te są większe od tych i są takie mniej czekoladowe zupełnie.
Próbujemy?
Znaczy nie tyle co gorsze, bo to każdy ma swoje oczekiwania tak jakby.
Tak, tak. No mniej, mnie mniej smakują.
Z niższej półki moim zdaniem.
Tak.
Jeszcze zobaczymy te, ale myślę, że te będą na pewno z Carrefoura.
Nie żałuj, warto.
Nie no, musi starczyć dla innych.
<laughs>
Jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny.
Ben się musi najeść.
Takie najbardziej bez smaku mi się wydaje. Nie masz wrażenia?
No takie średnie, no.
W sumie jeszcze jej pochrupało, pochrupało, ale nic nie czuć.
Mm. Tak.
Ale nie są słodkie.
Nie czuć w ogóle czekolady.
Te w ogóle nie czuć żadną czekoladą.
Staram się przypomnieć, jak smakowały płatki y, kilka lat temu.
Mm, ale jak, jak już są rozpuszczone w mleku, to są dużo lepsze.
To jest lepiej.
No to teraz mam ćwiekę.
To ja nie wiem.
Ja też mam ćwiekę, czy to nie Carrefour.
Dla mnie to jest, są... To są mlekołaki.
To nie jest nesquik. Moim zdaniem nesquik jest pierwszy.
Mhm.
Są najbardziej jakieś takie okrągłe te kuleczki, najbardziej słodkie.
Teraz też tak się zastanawiam.
Bo mlekołaki ładniej wyglądają, one są droższe, a Carrefour jest najtańszy, więc myślę, że nie chciałoby mi się bawić tak w ten wygląd.
Nes, ja bym powiedział, ja, ja.
Mhm.
Nesquika, Carrefourowskie, mlekołaki.
No ja się zgodzę z tą, że to jest Carrefour i stawiam, że to są Nesquiki, a to są mlekołaki.
Nesquik, Carrefour, mlekołaki.
No to ja nesquik, Carrefour, mlekołaki.
No co ty pier...
O!
Czyli Nesquika zgadłem.
Zgadłeś.
<laughs> Przynajmniej jedno zostało zgadnięte.
No.
Czyli zgadłam Carrefoura.
Jak to możliwe, że Nesquik jest tak słaby?
Już dawno się tak nie zdziwiłem na hashtagach.
Ja, ej, ja też.
Najwięcej jadłam Carrefoura po prostu. Od n- niedawno jakby jadłam. Na pierwszym roku.
Z tym, że słuchajcie, jak chcecie, to jedzcie. <laughs>
Kochani, dziękujemy wam za oglądanie naszego odcinka.
Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie i oprócz tego obczajcie odcinek, w którym testujemy rodzaje mleka.
Zapraszamy!
Pa!